Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Kosmiczne Innowacje. Czy kiedykolwiek marzyliście o świecie, w którym energia jest nieograniczona, podróże kosmiczne są na każdą kieszeń, a ludzkość żyje w koloniach rozsianych wśród gwiazd? Dziś pokażę Wam trzy megastruktury, które mogłyby odmienić losy naszej cywilizacji: sferę Dysona, windę kosmiczną i cylinder ONeilla. Gotowi? No to zaczynamy. Na pierwszy ogień sfera Dysona. Wyobraźcie sobie otoczenie gwiazdy konstrukcją, która przechwytuje niemal całą jej energię. Pomyślcie tylko, energia dla miast, fabryk, a nawet statków międzygwiezdnych, wszystko z jednej gwiazdy. Budowa takiej struktury wymagałaby, no cóż, rozebrania planet na części, by pozyskać materiały, ale naukowcy już teraz poszukują śladów takich megastruktur wokół innych gwiazd, co mogłoby wskazywać na istnienie zaawansowanych cywilizacji. Następnie winda kosmiczna. Zamiast drogich jak, nie przymierzając, Z U S, rakiet, winda kosmiczna mogłaby transportować ludzi i towary z Ziemi na orbitę geostacjonarną za ułamek obecnych kosztów. Kluczem są materiały takie jak nanorurki węglowe, które na razie nie istnieją w potrzebnej skali. Ale badania prowadzone na przykład w Japonii dają nadzieję, że zobaczymy to do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. I na koniec cylinder ONeilla. Ta wizja to kosmiczne habitaty, w których miliony ludzi mogłyby żyć w samowystarczalnych koloniach ze sztuczną grawitacją. Każdy taki cylinder ciągnący się na dziesiątki kilometrów miałby własne ekosystemy i pola uprawne. Może nawet miejsce na nasze polskie złote łany zbóż. Choć to wciąż teoria, takie projekty są kluczowe dla przyszłości kolonizacji kosmosu. Te megastruktury to nie tylko inżynieryjne wyzwania, ale przede wszystkim inspiracje dla naszej przyszłości. Czy doczekamy ich za naszego życia? A może to projekty dla przyszłych pokoleń, niczym budowa Pałacu Kultury, tylko na kosmiczną skalę? Dajcie znać w komentarzach, która megastruktura fascynuje Was najbardziej. Subskrybujcie Kosmiczne Innowacje i do zobaczenia w następnym odcinku.